Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Viking Garage. Dzisiaj znajduję się u moich bardzo dobrych znajomych w Muzeum Techniki Wojskowej w Zabrzu, gdzie doszło do uszkodzenia silnika w czołgu T siedemdziesiąt dwa. Jak widać, silnik już jest wyciągnięty, znajduje się na hali. Oczywiście nie zdążyłem nagrać części rozbiórki tego silnika, ponieważ za późno dostałem informację, że ten silnik już jest rozkręcany. Więc teraz od tego momentu już będę na, na bieżąco uczestniczył przy remoncie tego silnika. Co się dokładnie z tym silnikiem stało? A mianowicie podczas jazdy po poligonie doszło do pęknięcia przewodu układu chłodzenia, wyciekł cały płyn i silnik został przegrzany. W pierwszym momencie diagnoza padła na zatarcie panewek na wale, ponieważ podczas jazdy silnik nagle stracił moc. No i żeby generalnie zdiagnozować, co się z tym silnikiem stało, trzeba było w pierwszej kolejności ściągnąć głowicę, żeby zerknąć w ogóle do, do środka. Po ściągnięciu głowic okazało się, że wysunęły się gniazda zaworowe. Gniazda zaworowe wysunęły się i wpadły między głowicę a zawór i zawór został podparty i nie dało się tego po prostu silnika już, po zgaszeniu nie dało się tego silnika już uruchomić. Więc teraz czas na podjęcie decyzji, czy remontujemy ten silnik, czy po prostu będziemy, czy zakupimy nowy taki silnik. Niestety liczone są w tej chwili koszty i trwa debata nad tym, co, będzie, co, co jest lepszą opcją. W tej, w tej chwili wstępnie koszty remontu wyszły na około trzydziestu tysięcy. Zakup takiego silnika drugiego to jest w granicach sześćdziesięciu tysięcy. Więc trzeba się na spokojnie nad tym zastanowić, co się bardziej opłaca. Przy czym podczas remontu takiego silnika trzeba liczyć się z tym, że nie wszystkie części będą dostępne. Sam silnik oczywiście jest bardzo ciekawą jednostką. Jest to silnik o pojemności prawie czterdziestu litrów, dokładnie trzydzieści osiem przecinek osiem litra i mocy osiemset koni. Z jednej strony to jest dużo, z drugiej strony to jest mało, ale pamię-, trzeba pamiętać o tym, że te silniki pracują bardzo w trudnych warunkach. Po drugie, są zasilane różnym paliwem i konstrukcja tego silnika jest taka, że nie wiem, z litra pojemności powiedzmy nie ma za dużo tej mocy. No powiedzmy, nie wiem, silnik z ciężarówki ma pojemność dwunastu litrów i pięćset koni, tu mamy czterdzieści litrów i tylko osiemset koni. Ale też moment obrotowy jest bardzo wysoki. No i oczywiście ten silnik maksymalną moc, maksymalny moment obrotowy uzyskuje przy dwóch tysiącach obrotów.
Jest to oczywiście silnik dwa dwanaście po sześć cylindrów na jedną i drugą stronę. Po środku oczywiście standardowo, tak jak w takich fałkach, znajduje się pompa wtryskowa. Jest to zwykła pompa wtryskowa, która jest znana, nie wiem, z ciężarówek czy tam powiedzmy z ciągników, ale wyróżnia ją jeden mały, drobny szczegół, a dokładnie mówiąc, na początku tej pompy znajduje się taki sprytny przełącznik. Jest to przełącznik, w którym wybieramy rodzaj paliwa, jakim ten silnik jest zasilany. W momencie, kiedy na przykład, nie wiem, jesteśmy w warunkach bojowych, braku ropy, ale mamy dostęp do paliwa lotniczego, w tym momencie bez żadnego problemu możemy takie paliwo zatankować do zbiorników. Otwieramy pokrywę silnika, przełączamy tryb pracy pompy na zasilanie z paliwa lotniczego i dalej możemy kontynuować, kontynuować jazdę bojową, czy tam powiedzmy walkę. Oczywiście ten przełącznik zmienia całą charakterystykę pracy tej pompy. I idąc dalej w kierunku rozrządu znajduje się takie dość ciekawe, sprytne urządzenie. Jest to urządzenie rozruchowe, pneumatyczne urządzenie rozruchowe. Tak duże silniki nie uruchamia się za pomocą rozrusznika. Oczywiście rozrusznik w tym czołgu występuje i jest tylko i wyłącznie jako rezerwa, ewentualnie jako wspomaganie w momencie, kiedy mamy słabe ciśnienie powietrza. Ale głównym urządzeniem rozruchowym jest sprężone powietrze. W momencie takiego rozruchu uruchamiamy cały układ pneumatyczny. Powietrze pod wysokim ciśnieniem leci do tłoków, porusza tłokami i w momencie, kiedy ten silnik już ruszy na sprężonym powietrzu, w tym momencie następuje zasilanie z pompy wtryskowej. No ale oczywiście w momencie, kiedy, nie wiem, doszło do usterki takiego układu pneumatycznego, nie wiem, rozwalił się kompresor, brakło powietrza, nie wiem, jakimś cudem gdzieś to powietrze zaczęło uciekać, w tym momencie na ciepłym silniku bez żadnego problemu możemy taki użyć rozrusznika i taki silnik uruchomić. Sam kadłub silnika oczywiście składa się, czy blok silnika składa się z dwóch elementów. Dolna część, gdzie znajduje się wał korbowy, jest wykonana z żeliwa, a element, w którym znajdują się tłoki oraz cylindry, wykonana jest z aluminium. No i tutaj też oczywiście pojawia się pytanie, czy podczas przegrzania tego silniku ten element aluminiowy nie został wykrzywiony. Więc w tym momencie, gdybyśmy taki silnik remontowali, trzeba rozebrać to do zera, oddać ten element do sprawdzenia, nie wiem, czy, czy samemu sprawdzić, czy ten, czy powiedzmy ta górna część bloku silnika nie została wykrzywiona. Poza tym jest tutaj problem z uszczelnieniami. W tym silniku nie występuje coś takiego jak uszczelka głowicy cylindrów. Dokładnie mówiąc, znajdują się takie metalowo-miedziane uszczelki. To jest uszczelka pod głowicę w silniku czołgowym.
Te elementy nie są na dzień dzisiejszy już w ogóle dostępne. Silnik produkowała Stalowa Wola, ale jak wiadomo, Stalowa Wola już na dzień dzisiejszy nie istnieje. Te silniki nie są produkowane. Jest przeogromny problem z dostępem części. Część, powiedzmy, elementów jest jeszcze gdzieś tam osiągalna po starych magazynach, ale jakieś tam specyficzne elementy niestety są nieosiągalne na dzień dzisiejszy i w tym momencie by trzeba było albo założyć to na starych uszczelkach, albo dać do, do, do dorobienia taką uszczelkę. Poza tym po przegrzaniu silnika nikt nie wie, do jakiego stopnia ten silnik został przegrzany i trzeba byłoby sprawdzić, w jakim stanie są pierścienie tłokowe. Wiadomo, że jak dobrze silnik jest przegrzany, to pierścień, pierścienie na tłokach robią się z plasteliny. Można byłoby za-, zaryzykować, poskładać ten silnik, robiąc tylko i wyłącznie głowicę, ale nie wiemy, jaki będzie efekt, nie wiem, po godzinie pracy, po całym dniu pracy, kiedy ten silnik dostanie w tyłek, dostanie znowu temperatury, czy nie wiem, za dwa trzy dni może się okazać, że olej znika w dużych ilościach, spala tyle samo oleju, co, co ropy, więc też jest to, powiedzmy, taki element, który mówi za tym, żeby tego silnika nie remontować, tylko żeby zakupić już silnik po remoncie, ponieważ w momencie, kiedy wyciągniemy te tłoki i okaże się, że pierścienie są, nadają się tylko do wymiany, może tych pierścieni również nie być dostępnych i znowu skończy się na tym, żeby trzeba było jechać do kogoś, kto te pierścienie do-, dorobi. Także jest no za dużo, za dużo jest takich niewiadomych, nie wiadomo co możemy spotkać w momencie, kiedy y, przeprowadzimy kontrolę tego silnika. To samo tyczy się y, wału korbowego. Ściągniemy y, miskę olejową, y, ściągniemy panewki, okaże się, że y, panewki są przetarte, nie wiem, dostały y, po tyłku, y, trzeba będzie wtedy, w tym momencie oddać wał do szlifu, przynajmniej do sprawdzenia. E, może się okazać, że za chwilę panewek nie będzie y, dostępnych, trzeba będzie znowu kombinować y, i wszystko wskazuje na to, że tego silnika nie będziemy remontować, tylko po prostu zdamy ten silnik na wymianę jako uszkodzony, a weźmiemy po prostu silnik po remoncie. I teraz tak, jeśli chodzi o same głowice, no to tutaj troszkę się zaskoczyłem, ponieważ nie spodziewałem się, że w konstrukcji silnika lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, który znajduje się w czołgu i powinien być konstrukcją toporną, spotkam cztery zawory na cylinder i dwa wałki rozrządu. Oczywiście cały rozrząd tutaj jest napędzany mechanicznie, nie ma tutaj żadnych łańcuchów, nie ma żadnych tutaj yy, pasków rozrządu, które trzeba regularnie wymieniać, serwisować co ileś tam tysięcy. Są zwykłe, standardowe, proste koła zębate. Teraz tak, jeśli chodzi o remont tych głowic, yy, to jest na dzień dzisiejszy mało opłacalny. Dlaczego? Ponieważ w momencie, kiedy gniazda zaworowe wysunęły się i zablokowały się pod pod zaworem, utknęły pomiędzy głowicą a zaworem. E, oczywiście standardowo tłok uderzył w te zawory, więc na pewno je pokrzywił. Nie wiadomo, ile tych zaworów jest do wymiany, nie wiadomo, czy takie zawory są dostępne. E, dodatkowo prowadnice zaworowe, już wiadomo, że na niektórych prowadnicach zaworowych pokazał się luz. E, więc licząc te wszystkie koszta remontu tych głowic, no przestaje się być to trochę opłacalne. No może by się udało zamknąć w kwocie trzydziestu tysięcy, tak? Jest możliwość zakupienia takich głowic po dziewięć tysięcy za sztukę, ale w momencie, kiedy dojdą do tego jeszcze te wszystkie uszczelki, uszczelniacze i tak dalej, dalej zamykamy się w kwocie trzydziestu tysięcy. A nie mówię już o bloku silnika, tak? Tam też by trzeba było wszystko dokładnie przejrzeć, rozebrać i sprawdzić, ponieważ nie wyobrażam sobie, nie wiem, z, włożyć trzydzieści tysięcy w remont głowic, włożyć je do silnika, który jest przegrzany, nie sprawdzając stanu tamtego silnika, ponieważ w tym momencie, kiedy poskładamy ten silnik, włożymy do czołgu, nie wiem, wyjedziemy nim na poligon, pojeździmy chwilę, no za chwilę się okaże, że czołg zaczyna brać olej w dużych ilościach. Więc trzeba by było rozebrać wszystko doszczętnie, jeśli chodzi o blok silnika, sprawdzić to dokładnie i dopiero na tej podstawie podjąć, podjąć decyzję, czy remontujemy ten silnik. I najważniejsze pytanie, czy w ogóle dostępne są części do tego silnika? Bo to nie jest osobówka, że nie wiem, wrzucimy głowicę, pojeździmy chwilę, za chwilę się okaże, że jest, nie wiem, dół do roboty. Praca przy czołgu to nie jest pięć, nie wiem, dziesięć minut, czy powiedzmy, nie wiem, jeden, dwa dni. Tutaj e, samo wyciąganie tego silnika to jest około dwóch dni. Do tego praca przy rozbieraniu tego silnika to też jest kupę, kupę godzin spędzonych przy rozkręcaniu tego silnika. E, Dodatkowo montaż tego silnika później w czołgu już nie zajmuje dwóch dni. To już się przeciąga do czterech dni. Zawsze jest łatwiej coś wymontować, niż później to z powrotem zamontować. No i oczywiście z tyłu silnika znajduje się przeogromna sprężarka. Można powiedzieć na pierwszy rzut oka, że jest to turbina. Nie, nie jest to turbina, jest to sprężarka, jest to, jest ona zasilana mechanicznie przez wałek z wału korbowego. Turbina oczywiście, jak wiadomo, jest zasilana gazami wylotowymi, tutaj nie ma czegoś takiego. I oczywiście ta sprężarka pompuje przeogromne ilości powietrza do tego silnika. Zresztą można sobie wyobrazić czterdzieści litrów pojemności, w jaką ilość powietrza trzeba taki silnik zaopatrzyć. Ja miałem okazję być podczas testu takiego silnika, który stał na hali, żeby było śmiesznie, to był ten silnik. Parę lat temu wyszła korba bokiem w T siedemdziesiąt dwa i trzeba było wymienić silnik. Wtedy taki silnik został zakupiony za około pięćdziesiąt tysięcy, gdzie stary trzeba było oddać. I przed montażem tego silnika trzeba było najpierw ten silnik sprawdzić, więc w momencie uruchamiania tego silnika na hali Trzeba było zabezpieczyć dostęp do turbiny, ponieważ jak ten silnik wkręcił się na obroty, no to niewskazane było, żeby ktokolwiek w ogóle przeszedł koło turbiny, już nie mówiąc o tym, że w momencie, kiedy taka osoba przechodzi koło pracującego takiego silnika, ma coś w kieszeni czy w rękach, nie wiem, coś mu wypadnie, taka turbina zasie, to po prostu narobiłaby masę szkód, tak? Czyli trzeba było po prostu zabezpieczyć cały tutaj dostęp do, do, do tej całej sprężarki, żeby nikt postronny po prostu się nie zbliżał. Ok, ja już się na chwilę obecną żegnam powoli z Wami. Teraz zostało mi tylko poczekać na decyzję, jaka zapadnie, czy remont, czy wymiana tego silnika. W momencie, kiedy zapadnie decyzja o wymianie silnika, przyjedzie tutaj ten silnik, będę musiał poprzekładać cały ten osprzęt z tego silnika do nowego silnika, więc zapowiada się dość ciekawy materiał. Później po przełożeniu tego wszystkiego, przygotowaniu tego silnika do montażu, zapakujemy ten silnik do ciężarówki, pojedziemy w pole, tam gdzie utknął ten czołg, i w warunkach polowych będę miał okazję ten silnik wymienić. Po czym w momencie, kiedy już ten silnik wrzucimy, uruchomimy, wyjedziemy na poligon, tak żeby przetestować, czy wszystko jest ok. Więc zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii Viking Garage i do zobaczenia.